Jakie paski użyć, aby nasz tynk był idealnie gładki? Dzisiaj mamy dosyć trudny temat, ponieważ tych pacek do tynkowania jest, powiem Wam, całkiem sporo.
Tak.
Nie wiem, czy mamy wszystkie, które są dostępne na rynku, ale mamy dosyć tego sporo, więc możemy coś Wam pokazać i omówić i pomóc Wam w wyborze właśnie idealnej paski do tynkowania tortu.
Nie, na pewno nie. Tego jest tak dużo.
To znowu ja zacznę. Gdy zaczęłam moją po prostu przygodę z tortami, to moją pierwszą paską do tynkowania to była taka mała i do dzisiaj ją mam. Słuchajcie, ona ma już chyba osiem lat.
Mhm.
Nie wiem, do dwa tysiące szesnasty? No, prawie osiem lat. Do dzisiaj ją mam i to jest moja ulubiona, to jest taki must have. Zastanawiam się już nad kupieniem drugiej, żeby w razie czego, chociaż ona jest idealna, może się nie, nie zniszczy, ale wolę mieć w zapasie drugą. A zawsze tak, że po jakichś kilku latach może sklep się zamknąć, może zniknąć, więc muszę sobie kupić drugą.
Tak.
Ale powiem wam, że oprócz tego miałam taką paskę, Agnieszka ma tu taką podobną. To była taka packa do ciasta, krojenia ciast drożdżowych, zawsze takie było.
Tak, tak było.
Ja mam taką w domu głęboko schowaną, nie używam jej z tego z powodu, że ona jest jakby nieporęczna.
Mhm.
Ona u mnie, ja miałam z innej firmy i była też taki właśnie grubszy, grubszy uchwyt, ale ona właśnie była nieporęczna do tynkowania.
Bardzo nieporęczna. To jest chyba najgorsza z pacek, jaką kiedykolwiek miałam w swojej historii w ręce.
Bardzo szybko... Tak? Również miałaś?
Naprawdę.
Ona jest właśnie idealna do ciasta drożdżowego, gdzie możesz sobie fajnie pokroić.
Tak, żeby sobie podzielić taki nóż jakby.
Tak, tak, ale do tynkowania to niestety nie sprawdziła mi się. Później sobie kupiłam, słuchajcie, taką packę. To na chińskim sklepie, więc od razu mówię, to jest podróba marki Wilton, bo one są dostępne u nas w polskich sklepach, gdzie jest taki napis Wilton. I powiem Wam, ta packa jest prawie idealna. Ona jest fajnie wyważona dla mnie. E, nie mimo, że ma zaokrąglone brzegi, wiem, że to Agnieszka tego nie lubi, że jak ma packa zaokrąglone brzegi, to dla mnie jest po prostu idealna, tylko jedyny mankament to jest to, właśnie ten uchwyt.
Mhm. Zaraz o tym opowiem.
On jest na środku i gdy tynkowałam często torty, to się kończyło tym, że haczył mi ten środek, bo on jest wypukły, jak możecie zobaczyć, on mi haczył ten tynk, więc skończyło się tym, że miałam po prostu jakieś takie ślady po palcach.
Mhm. Po palcach. Bo palca chyba też, nie?
Nie, po, nie, nie, po palcach nie, ale właśnie to mi tak brzydko haczyło.
Nie? Okej.
Ale powiem Wam, że po jakimś czasie też tak wyćwiczyłam ten uchwyt, że daję radę tą tynkować. Ona naprawdę dla mnie byłaby idealna, najlepsza, gdyby ten uchwyt był przesunięty na brzeg.
Mhm.
To było po prostu, powiem Wam, to po prostu za każde pieniądze bym taką paskę kupiła. Ja ją mam do dzisiaj i ostatnio też ją używałam, ponieważ miałam wyższy tort i nie miałam wyższej paski, bo Agnieszka Wam zaraz pokaże, jaką ona używa i powiem Wam, to jest naprawdę bardzo fajna paska, paska Agnieszki.
Mhm.
I nie miałam właśnie, ona tylko był jedyny minus, że są niższe. Nie miałam wyższej, to tej używałam i powiem Wam, no, brakuje mi tej paski tak na co dzień, bo właśnie z powodu tego, że ten uchwyt jest na środku, to nie używam jej często, ale jak właśnie mam wyższy tort, to sięgam po nią, bo jeszcze tak potrafię sobie ładnie otynkować.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś ma taką paskę, to spróbujcie.
Ale mówię, to mówię, jest taki właśnie jeden minus tego, że jest na środku i tu trzeba po prostu tą tak jakby manewrować tym kątem, trzeba, trzeba uważać, że jak tynkujemy, to trzeba cały czas patrzeć, żeby sobie nie przechylić, nie, nie porysować tego tortu.
Jeden minus. Mhm. Manewrować, tak, tak. Trzeba się przyzwyczaić. Mhm.
No i aha, i jeszcze jedną packę jeszcze Wam mogę powiedzieć, którą ja kupiłam, bo mi się tak bardzo podobała. Tu mam taką <laughs> packę, taką piękną, różową. Szkoda, że nie było niebieskiej. Właśnie jak, jak,
Ty to jak zawsze musisz mieć coś kolorowego, błyszczącego albo w kwiatki.
jak wybierałam, to właśnie żałowałam, że było wszystko w różu, nie było chyba tam niebieskiej, a może było, ale nie pamiętam. Coś wiem, że nie było. Był, był bardzo mały wybór. No jest piękna, no sami zobaczcie, to błyszczy się idealnie, nie?
Tak.
I jest plastikowa, tylko jeden minus jest tej paski, już nie używam jej. Ona jest za gruba.
Tak. I to przeszkadza bardzo.
I jest, przeszkadza bardzo. Przy tynkowaniu ta grubość, nie wiem, ma trzy milimetry, coś takiego ma.
No, pewnie koło trzech.
Bardzo mi to przeszkadzało i mówię, raz otynkowałam i odłożyłam ją. Mam ją na pamiątkę, bo ona z drugiej strony ma wyryte moją nazwę Słodki Pomysł.
A.
<laughs> Więc mam taką na pamiątkę ładna, ale niestety nie tynkuję nią tortów. I no i później byłam na szkoleniu tortowym u Agnieszki i ona pokazała mi swoje packi. Paski ze sklepu budowlanego. I wiecie co, ja słyszałam już wcześniej o tych packach, że dziewczyny używają tych ze sklepu budowlanych, ale słuchajcie, ja i mój mąż pracowali, ja już nie pracuję, mój mąż nadal pracuje w sklepie budowlanym i ja zawsze miałam takie po prostu takie wyobrażenie, jak te paski są przechowywane w sklepach, tam jest masę kurzu, masę różnych, nie kurzu, ale też jak są farby, te wszystkie opary.
Mhm. Tak. Mhm.
I ja sobie po prostu nie wyobrażałam, żeby taką packę z takiego sklepu budowlanego przynieść do kuchni i używać jej do e, żywności. Więc no, nie mogłam się do tych pasek przekonać, dopiero Agnieszka, ale to też mi powiedziała Agnieszka, że nie każda packa ze sklepu budowlanego nadaje się do, właśnie do kontaktu z żywnością.
Nie każde. Tak, słuchajcie, jeśli chodzi o te packi ze sklepów budowlanych, to jest taki temat, który bardzo żywo jest komentowany bardzo często na różnych grupach facebookowych, czy można, czy nie można. No i odpowiedzi nie ma jednoznacznej, to znaczy nie każda packa, tak jak Magda powiedziała, się nadaje, dlatego że te packi budowlane są wykonane z różnych materiałów. I teraz sytuacja z tymi packami ze sklepów budowlanych wygląda w ten sposób, że jeżeli one są wykonane ze stali nierdzewnej, ze stali nierdzewnej, musicie być pewni, że to stal nierdzewna, to jest taka dyrektywa unijna, teraz widzicie jej numer, która jasno mówi o tym, że można używać do produkcji żywności wszystkiego, co jest wykonane ze stali nierdzewnej. To są te dwie packi, które tutaj widzicie. No one mają taki jeden minus, że mają żółte końcówki i tak niespecjalnie wielu osobom się podobają.
No, mogły być różowe albo niebieskie.
I teraz uwaga, no tak, są w różnych innych kolorach. Są chyba białe, brązowe, niebieskie, różne są te kolory.
Ej, są? A ja wziąłem tylko żółtą, ja kupowałam tylko żółtą właśnie.
Są. Tylko że jest jedna rzecz.
Aha.
Z tego, co mnie jest wiadomo, jeśli to nie jest prawda, to mnie poprawcie, ale to wiem od pana sprzedawcy ze sklepu budowlanego. Kolor tych końcówek to jest oznaczenie stali, z której zostały wykonane.
Aha.
I teraz Znam osobę, która bardzo nie chciała żółtych końcówek, więc postanowiła sobie kupić brązowe końcówki. I efekt był taki, że po pierwszym umyciu cała ta powierzchnia zaszła rdzą, tak? Bo to nie była stal nierdzewna.
Mhm.
Weszła jakaś reakcja i niestety całe zostało pokryte, e, pokryte rdzą, więc nie każda packa z budowlanego się nadaje. Musi być wykonana ze stali nierdzewnej. Te packi, których ja używam i których jestem miłośniczką największą, to są packi, które są zwane packami japońskimi. I tutaj a propos tego przechowywania, to od razu Wam powiem, że są sprzedawane w woreczkach, <laughs> czyli są zabezpieczone, tak?
Tak.
No ale tak czy tak, po kupieniu należy je bardzo dobrze umyć.
Mhm.
Ja je myję również później, już po tych pierwszym e, użyciu, myję je normalnie w zmywarce, nic się z nimi nie dzieje. Natomiast no, trzeba je porządnie umyć, trzeba je zdezynfekować, wyczyścić je porządnie. Ja ich używam, tak? Ja nie mam z tym problemu.
Ja również.
To jest tak, dla mnie te packi są packami idealnymi, to znaczy nie ma lepszych dla mnie osobiście pacek, mimo że tych pacek przetestowałam naprawdę wiele, bo kupowałam dużo różnych, już nie mam ich, bo jak już nie były mi potrzebne, to oddawałam mężowi gdzieś tam do czegoś innego, mu się przyda bardziej przy majsterkowaniu.
<laughs> Mhm.
Zostawiłam sobie te, które, które jeszcze używam. Te są naprawdę idealne, są sprzedawane w kompletach po cztery sztuki.
Tak.
Ta jest najmniejsza, a ta jest największa. I one są, tak jak mówię, sprzedawane w takich woreczkach. Jeszcze są dwie, tak, dwa takie rozmiary pośrednie. Jest chyba dziesięć centymetrów i osiem, jak dobrze pamiętam.
Tak, jest tak.
No tutaj to, czego ja używam, to jest pięć i dwanaście i niestety, bardzo nad tym ubolewam, nie ma wyższych, tak?
Nie ma.
Ale ponieważ ja pojedynczych pięter i tak nie robię wyższych niż dwanaście centymetrów, co nie znaczy, że nie robię wyższych tortów, ale nie robię pojedynczego piętra wyższego niż dwanaście centymetrów, no to dla mnie te packi są idealne i zazwyczaj nimi tynkuję.
No, to jest to.
Bardzo je lubię, bo one bardzo dobrze leżą w mojej dłoni. I tutaj też jest ważna rzecz, bo Magda wcześniej wspomniała o tym, że jej coś pasuje, na przykład ta packa jej pasuje. Dla mnie ta packa jest za wąska. Za wąska, dlatego że ja mam dużą dłoń i przy mojej dłoni ona dobrze nie leży, tak?
Tak. Nie? Mhm.
Nie jest, nie jest niewygodnie, dlatego że ja mam duże dłonie. Dla mnie ta packa jest idealna, bo ja jestem w stanie ją wziąć porządnie w rękę w ten sposób.
W ten sposób, nie?
U mnie bardzo ważne jest to, jak podczas tynkowania, jak trzymam dłoń. Ja nie mogę trzymać packi w ten sposób.
Też nie tak często, też wolę tak.
Dużo osób trzyma tak, albo tutaj za końcówkę. Tak naprawdę packa powinna być przedłużeniem waszej dłoni, więc ona musi być taka, że jesteście w stanie tu w to miejsce sobie ją wsadzić i kontrolować, żeby ona tak naprawdę była częścią waszych e, palcy, palców.
Mhm.
E, Więc dla mnie ona jest po prostu idealna, ale może się okazać, że macie mniejsze dłonie i nie do końca będzie Wam pasowało.
Tak.
Natomiast ja ją lubię bardzo, bardzo. Ta jest taką małą packą, którą tam ewentualnie łączę ze sobą jakieś warstwy. Ta jest już do takiego ostatecznego tynkowania i bardzo, bardzo je lubię.
Mhm.
Dlaczego w ogóle one się u mnie znalazły? Bo to też może być e, dosyć ważne. To nie jest tak, Że ja miałam ogromny wybór pacek i mogłam sobie wybierać, przebierać w czym chcę, dlatego że jak ja zaczynałam, to nie było pacek. Po prostu nie było. Było to, było coś takiego, były tego typu, były plastikowe, ale nie takie jak ty tu masz tą piękną różową, tylko takie zwykłe, białe, one były bardziej do wybierania ciasta z miski, bo były półokrągłe z jednej strony, no tutaj były takie prostokątne, ale zawsze miały jeden wielki minus.
Było coś, coś takiego, nie? Kojarzę takie. Mhm.
Miały zaokrąglone te końcówki. I to jest coś, co mi bardzo przeszkadzało zawsze.
Tutaj na przykład, nie?
Tak, tutaj też są zaokrąglone. I to, to było coś, co zawsze mi bardzo przeszkadzało. Dlatego jak zaczęłam robić tam te pierwsze moje torty, mówię do męża, że w ogóle wspomnę jeszcze, że pierwszą moją packą była linijka. Zwykła linijka, taka wiecie, biurowa, no bo nie posiadałam takich sprzętów, więc robiłam to linijką, próbowałam to wygładzić. Nawet
Jak ktoś, no, no mówię, wszystkim można otynkować. No, jak ktoś właśnie ma, no, czasami można właśnie linijką otynkować.
tak. Tak, więc ja używałam linijki, no ale później, e, później te, ponieważ mój mąż jest związany e, od lat z gastronomią, no to właśnie te packi takie do wyciągania tego ciasta z miski, no to to dorwałam u niego, stwierdziłam, że może tym spróbuję, ale ja w ogóle nie lubię plastikowych pacek, więc, więc one mnie nie przekonywały. No i kiedyś przy wizycie, jak robiliśmy jakiś remont w firmie, byliśmy właśnie w, chyba w Castoramie, no i zobaczyłam te packi i w ogóle na początku, nawet jeszcze nie te, tylko takie duże packi do gładzi szpachlowej, takie z taką rączką.
Mhm.
Wyobraźcie sobie to z taką rączką tutaj i to służy do tego, żeby po ścianie e, gładź rozprowadzać, czy tam co to tam jest, jak to się tam nazywa.
Drew... Aha. Tak.
E, I takie coś sobie kupiłam.
Ale te packi są fajne do masy cukrowej, bo są to takie plastikowe packi z właśnie takim uchwytem, że wykładasz
Tak, tak, tak. Natomiast to było po pierwsze było ogromne, bo to miało wysokość taką, no z trzydzieści centymetrów spokojnie.
dziesięć, no.
Jak ja zaczynałam, to moje torciki miały dziesięć centymetrów, nawet trochę mniej wysokości, więc dla mnie to było po prostu za duże. No i wtedy wypatrzyłam te packi japońskie i po prostu to wszystko zmieniło. I do dziś, od tylu lat tynkuję cały czas tymi, tymi packami, natomiast czasami brakuje mi tej wysokości.
Tak, właśnie ostatnio miałam taki tort, robiłam, gdzie dosłownie dwa centymetry wyżej mi wyszedł i tą już nie dałam rady. I mam tu taką w domu, taką jedną, taką wysoką, tylko ona właśnie jest za wysoka. Ona ma dokładnie dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć centymetrów wysokości.
Mhm.
Ona była, była idealna, to miała takie piętnaście centymetrów. To była taka idealna packa, że po prostu właśnie wysoka dla mnie na przykład.
Tak. Ja z tego samego mam, czekaj, dwanaście, trzynaście, czternaście centymetrów.
Masz piętnaście. A ja takiej nie mam.
To jest czternastka.
Nie wiem, dlaczego ja takiej nie mam.
Nie wiem. No mogę ci ją dać, weź sobie, bo i takiej nie używam.
<laughs> Tak, tak ci dam tą wysoką.
To jest, <laughs> to, to, to jest packa, która jakiś czas temu została stworzona przez jedną z firm. Jest całkiem okej, ale dalej ona jest grubsza od tego, co mam tutaj i nie, po prostu ciężej się z nią trochę pracuje, dlatego dalej zostałam przy tych z Castoramy.
Mhm, jest, jest, tak.
To jest całkiem okej, ale mówię, zdecydowanie ta z Castoramy bardziej mi pasuje. Natomiast jak mam wysokie torty, ja bardzo nie lubię tych pacek. W sensie tej wysokości takiej bardzo mi przeszkadza.
No bo no naprawdę, to trzeba chwycić i jest, no...
Jest za wysoka. Jest za wysoka.
Proszę bardzo.
No i Ja do wysokich tortów na początku używałam takiej mniejszej packi, ale ona mi trochę przeszkadzała też, bo jest właśnie dla, do mojej ręki ona jest, widzicie, za, za krótka, nawet jak, jak podwinę palce, to mam je za bardzo podwinięte, żeby pracowało mi się komfortowo.
Krótka. Mhm.
No i któregoś dnia trafiłam na packę pasującą do mojej dłoni, czyli ma, długość ma tak jak moje palce, czyli jak włożę sobie tutaj rękę, to ma dokładnie tak jak moje palce, lekko mogę sobie podwinąć i świetnie mi się nią pracuje.
Mhm.
Natomiast tak naprawdę te packi możesz sobie zobaczyć właśnie.
Ja właśnie, właśnie ty tak kładziesz tak, a ja tak tynkuję.
Tak, no ja mam taką technikę.
Nie, właśnie masz inną technikę. Ja, mi, mi taka wystarczyłaby, bo ja właśnie nie...
Tak.
Tak sobie tynczyłam.
No pożyczyć sobie możesz kiedyś przetestować.
Przetestuję z chęcią, z chęcią.
Przetestujesz sobie. Natomiast dla mnie akurat ta packa, i dlaczego tak o tym mówimy, my nie podajemy z Magdą firmy, dlatego że tak naprawdę packę musicie trochę dopasować do swojej dłoni.
Tak.
I to jest problematyczne o tyle, że większość tych pacek kupujemy jednak przez internet, więc jest kwestia potem, nie można sprawdzić wcześniej, więc jak macie możliwość, no na przykład u mnie dziewczyny na szkoleniach mają tą możliwość, żeby sobie zobaczyć różne inne packi, potestować.
Nie można sprawdzić właśnie, nie? Tak.
Natomiast powiem Wam szczerze, tak, zobaczyć sobie, jaką macie tą dłoń, tak?
Albo sobie w domu jakąś kartkę papieru sprawdzić do, do jaką szerokość, tak.
I fajnie jest dobrać sobie taką packę, że jak sobie wkładacie właśnie, jak sobie rozłożycie rękę w kształt literki L i wsadzicie sobie tutaj tą packę, to palce powinny Wam być na równo albo niewiele wystawać, tak jak jest u mnie.
A mi na przykład tutaj przy tej w ogóle nie wystaje, przy tej.
No widzisz, no bo Ty masz mniejsze, a jak ja sobie, masz takie drobne dłonie, a ja mam takie męskie dłonie, więc jak ja chycę, to ja mam tak, nie?
No, widzicie, jaka jest różnica, nie?
Dlatego packa musi być dopasowana do Waszej ręki. To, że ja bym Wam powiedziała, że packa firmy A, B czy C jest idealna, to to będzie nieprawda, dlatego że może się okazać, że do Waszej ręki nie będzie pasowała.
Tak.
Natomiast pamiętajcie o tym, packa nie może być za wąska. Dla mnie ta packa absolutnie jest po prostu, ja, a ja, ja bym musiała w nienaturalny sposób trzymać rękę, a jak podwinę sobie palce, żeby tutaj trzymać, to tu mam przestrzeń pomiędzy ręką a packą, więc ja takiej do końca nie kontroluję.
Więc trzymać, nie?
Dlatego to jest takie ważne, żeby do, dobrać packę do siebie.
Mhm.
Więc teraz tak, jak wybieracie packę, to musicie pilnować, moim zdaniem, tego, żeby było tutaj nie zaokrąglone jak w tym przypadku, tylko żeby kanty były proste, tak, żeby tutaj był kąt prosty i nie było tego zaokrąglenia.
Mhm. Ale to chyba nie jest jakiś taki dramat, jeżeli znajdziecie idealną, która ma z, z ten, bo ja powiem wam szczerze, nie zwróciłam uwagi na to, żeby to było. Ja zawsze cały czas, przez większość czasu używałam tej.
Wiesz, dlaczego to jest dla mnie ważne?
No.
Dlatego, że nie chodzi o górną część tortu, chodzi o dolną część tortu. Jak masz krem, to on ci się ułoży do tego, będzie...
Taki będzie ten, nie?
Ja mam fizia na punkcie tego, żeby był kancik, żeby było idealnie prosto i na dole też musi być idealnie prosto.
No, Agnieszka ma.
I teraz, i teraz jak jest to podwinięcie, jak jest to zaokrąglenie, no to tam robi ci się taka rynienka, tak?
Robi się, ale mówię, że jak ktoś robi torty dla siebie na przykład i do domu, to jakby to jak nie jest taki duży mankament.
Tak. Oczywiście, że tak.
Inaczej jest przy, przy tortach na zamówienie.
Tak, no to też zależy od tego, jakie torty lubicie, tak? Bo ja na przykład lubię, jak torty właśnie są idealnie proste i mają tam idealne kanty i na przykład jak mamy torty dwupiętrowe, to też to połączenie dla mnie musi być kątem prostym.
Mhm. A, to też tak. Proste, nie?
Ale niektórym Wystarczy, jak będzie zaokrąglone i na przykład jak uzupełniają krem pomiędzy piętrami, to potem nie wyrównują tego, żeby tam było idealnie prosto, czyli takie łączenie, tak?
Mhm.
Tylko e, nakładają sobie kremu w łączenie i przejeżdżają palcem i wtedy mają dokładnie ten efekt, że jest taka rynienka, tak?
Tak, coś, tak, coś takiego widziałam.
Więc niektórym to nie przeszkadza. No ja akurat na tym punkcie mam trochę hopla i dla mnie musi być równo i, i musi być kąt prosty i musi być kancik, więc e, mo- moja estetyka jest taka, że ja lubię takie coś.
Mhm.
Jeśli Wam to nie przeszkadza, to spoko, to wtedy takie zaokrąglone kanty jak najbardziej są okej.
Jakby, no, jeżeli traficie na taką i będzie wam idealna, ale po prostu jakby to nie jest jakby takiej po prostu rzecz, która przez którą można rozpaczać, nie?
Nie, nie, nie jest, natomiast fajnie, żeby ta packa dobrze leżała w ręce, żeby była też na wysokość odpowiednia dla Was, tak?
Mhm.
Bo jeśli ktoś robi wysokie torty, na przykład szesnaście centymetrów wysokości, no to ta moja packa niespecjalnie, tak?
To ta paska to niestety już.
Chociaż ja uważam, że takich wysokich tortów nie powinno się robić, ale to temat na inny odcinek. Ale tak naprawdę każdy powinien tynkować takim czymś, co mu się najbardziej sprawdzi. My mówimy o tym, na, na co zwrócicie uwagę, bo ja nawet widziałam, jak tynkowane torty są i tutaj wezmę, bo to twoje jest.
Mhm.
Tym. I
Ale też widziałam i to powiem, że no, kiedyś tak tynkowali tylko tym.
podziwiam. Tak, tak, ale to wiesz, no inna estetyka była tortów też, tak?
Tak.
Tak naprawdę w, w cukierniach śmietanowe czy cokolwiek, to jak nieraz jak jeżdżę do różnych cukierni, też robię tam szkolenia, to widzę, jak tam starzy cukiernicy, takimi nawet dłuższymi, tam jadą po tych tortach, przejeżdżają naokoło raz, dwa i, i tort gotowy.
Śmietanowe. To tą paską dłuższymi, nie? <laughs> I już gotowe.
Nie ma kancika, ale on nie musi mieć kancika, bo to nie jest tort artystyczny, więc, więc oni to robią tym, ale mnie to przeraża, a jeszcze jak widzę takie długie, długie, czasami gdzieś tam na jakichś TikTokach, takich rzeczach widzę, jak ktoś tam przejeżdża i tym smaruje, to podziwiam z całego serca, bo nie byłabym w stanie.
Mhm. Tak. Też. I ja kupiłam sobie taką właśnie też różową, nie? Bo musi być. <laughs> Ale właśnie kupiłam sobie tak, myślałam, że będzie troszkę lepsza od tej małej. I powiem wam, raz użyłam i do pudełka wyrzuciłam, bo są jest nieporęczna.
Nie.
Tak.
Nieporęczna, duża jest. Ja z takich wygiętych też lubię.
Już wolę tą małą.
Ja mam jeszcze trochę mniejszą niż Magda, akurat to na chińskim serwisie jest kupiona. E, I ona jest taka malusia, malusia, czasami jej do czegoś tam używam, żeby sobie coś połączyć. Oczywiście nie do samego tynkowania, bo, bo nie, bo one nie są właściwe do tynkowania.
Nie, nie. <laughs>
To znaczy, używając tych pacek do tynkowania, dziwny kąt uzyskujemy.
E, w ogóle Agnieszka nie używa, na przykład ja używam do tynkowania, jak nakładam krem na tort do tynkowania, to zawsze używam tej. Takie przyzwyczajenie, że najpierw sobie po prostu zbieram, jakby za dużo gdzieś nałożę, to sobie zbieram tą, przyjadę sobie tą małą zbieram nadmiar, odkładam i później już biorę właśnie tą packę i już tynkuję i koniec.
Mhm. Mhm.
Więc no jestem tak nauczona, że jednak tą małą packę zawsze muszę tam sobie nabrać.
Tak, ale to każdy...
Mogło, mogłabym zrobić to tym, ale jakoś przyzwyczajenie wygodniej.
Takie przyzwyczajenie też, jest Ci wygodniej, to jest jak najbardziej, jak najbardziej okej.
Mhm.
Akurat, no ja używam tego czasami do tego, żeby połączyć ze sobą, połączyć ze sobą poszczególne warstwy kremu, bo ja też mam inną technikę nakładania kremu niż Magda.
Nie, to jest za małe dla mnie. Proszę. <laughs>
Ja to robię trochę inaczej, więc dla mnie to akurat do tego się to przydaje, chociaż najczęściej i tak używam wtedy tego, no ale, ale jeszcze się przydaje. Natomiast no ta duża to, to dla mnie jest za dużo, za dużo, za dużo.
Nie, to jest <laughs> dużo.
A jeszcze tylko jeszcze o tym wspomnę, bo ponieważ Agnieszka mówiła, że można je kupić w Castoramie, ale chyba coś mi się wydaje, że ja widziałam je też na Allegro, na takich sklepach internetowych.
Pewnie tak. Ja myślę, że w ogóle we wszystkich budowlanych.
Jak znajdę, jak znajdziemy, bo trzeba nazwę wpisać, jak znajdziemy, to Wam podamy link na dole, gdzie można na Allegro czy jakiejś innym sklepie dostać.
Tak. Tak, dokładnie, ale wydaje mi się, że we wszystkich budowlanych jakieś...
Oj, nie wiem, mój mąż nie pracuje w Castoramie i ja ich tam nie widziałam. Szukałam je i na przykład nie wiem, czy są.
Ja kiedyś w Mrówce widziałam.
To albo parę lat temu, musiałabym sprawdzić teraz, czy je mają.
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Ale są bez problemu dostępne tak w, w internecie czy w Castoramie.
Podamy Wam nazwę na dole, żebyście mogli konkretnie szukać.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Znaczy, jeszcze Wam pokażemy coś. Ja kupiłam sobie kiedyś, tak dla, żeby coś ładnego zrobić na tynku. Takie są fajne, malutkie packi z tymi rąb-, rąbkami.
Tak.
Ale są też takie fajne, są takie duże metalowe. Bo są takie fajne torty, gdzie pokazane, że się najpierw tą dużą, e, właśnie tynkuje ten tort i w te wgłębienia się później inny kolor kremu daje, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
To bardzo ładnie wychodzi. Ja sobie kupiłam takie z Wiltona.
Znaczy bardzo ładnie wygląda. Robiłaś to kiedyś?
Nie, ale wiesz co, bo tak się nie robiłam jeszcze, bo to fajnie wygląda, ale wiem, że to zrobić takie coś, to już jest wyższa szkoła jazdy troszeczkę.
Tak, to nie jest takie proste, jak wygląda na tych filmikach, uwierzcie mi.
I to wiecie co, wiecie czego to używałam tylko? Do sernika Złota Rosa, gdzie musiałam sobie tą masę bezową, tak żeby tak ładnie wyglądała. Sobie tak kilka razy przejechałam chyba tym. No i tylko do tego mi to służy. A tak po prostu leży w szafie i nieużywane, więc no ogólnie no to jest bardzo fajne, wygląda, ale do tortu to
Są te takie... Znaczy tak, te malutkie to w ogóle są bardzo malutkie i myślę, że ciężko byłoby ich użyć do tortu.
tak.
Są te większe, one są i plastikowe, i metalowe.
Mhm.
Nie jest to prosta technika, ona tak tylko wygląda na tych krótkich filmikach, co wam pokazują, ale w realu tak naprawdę wcale tak nie wygląda.
Tak, bo to trzeba chyba najpierw trzeba te rąbki zrobić, do lodówki schłodzić, później wypełnić i no i tynkować, czy, czy tak gładzić, żeby to ładnie wychodziło.
To są różne techniki, różnie robią.
To...
Teoretycznie tak. W praktyce udało mi się to tak ładnie, naprawdę ładnie zrobić tylko i wyłącznie raz. Kiedy robiłam tort na takie specjalne zamówienie, tort, którego ja nigdy nie robię, tak nie mam, tak normalnie nigdy nie miałam tego w sprzedaży, taki tort typowo angielski, gdzie jest ciasto takie wysokotłuszczowe Victoria Sponge, przełożone cieniutką warstwą kremu maślanego, trochę dżemu i następna gruba warstwa, takie jak nasze ciasto ucierane trochę.
Mhm. Mhm.
Robiłam to raz na specjalne zamówienie i tam właśnie mogłam sobie pozwolić na to, żeby zrobić takie rowki, dlatego że ten tort nie musi być schłodzony podczas tynkowania. To znaczy można na ciepły tak naprawdę tort nałożyć sobie krem i ma się bardzo dużo czasu na tynkowanie wtedy.
Aha.
Ma się dużo czasu, dlatego że ten tort nie jest zimny, więc ten krem na zewnątrz nam się nie chłodzi, przez co można zrobić te rowki, można się tam trochę pobawić, jest więcej czasu.
Mhm. Tak.
W przypadku naszych tortów, kiedy nakładamy krem i on za chwilę robi się zimny, to taka długa praca, to nie wygląda tak przyjemnie jak na tych filmikach. Musicie mi uwierzyć na słowo, albo sobie kiedyś spróbujcie, ale e, zarezerwujcie sobie dużo czasu i dużo nerwosolu.
No często jest tak, że często tak, że właśnie widzimy coś na Instagramie, jak inni za, za granicą robią taką właśnie piękną dekorację I później próbujemy u nas to zrobić, to nie wychodzi, bo...
Tak. Tak, a nawet jak czasami dziewczyny z Polski pokazują to potem na tych kilkunastosekundowych filmikach, to pokazują Wam to, co chcą Wam pokazać.
Tak, i słuchajcie, na przykład tynkowanie, ja to, ja to sama widzę, że jak ktoś pokazuje, jak ładnie tynkuje, dwa razy przekręci, jest otynkowany tort. W rzeczywistości to tak nie wygląda, bo ja sama widzę, że muszę nałożyć warstwę, kilka razy przejechać.
Oczywiście.
Sama jak nagrywam, to na przykład e, pokażę, jak jeden raz przejechałam, no ale nie będę pokazywać pięć razy tego samego ruchu, no to robię stop i, i sobie już ładnie, i lepiej już, bo jak nagrywam, mam takie, że jak nagrywam, zawsze się denerwuję.
Tak, bo nie będziecie tego oglądać.
I nie, nie widzę obrazu i nie widzę tortu, więc no inaczej dłużej to wychodzi mi tynkowanie, dlatego wolę sobie wyłączyć i do porządnie przejechać i włączam i pokazuję, jak jest otynkowany, bo no niestety no pięć razy czy dziesięć razy pokazać tego ruchu to jest...
Tak. Tylko to, tak, tylko potem to jest, to jest jeszcze ta druga strona odbiorcy, teraz odchodzimy od pacek, ale jest ta druga strona odbiorcy, w której patrzysz na coś takiego i potem próbujesz to zrobić i czujesz frustrację.
Hmm?
Przynajmniej nie wiem jak wy, ale ja czuję frustrację.
Tak, bo, bo widzisz, że na filmie, że za trzecim razem mi ładnie wyszło, a tobie jest, musisz dziesięć razy to, to przekręcić.
Tak.
I tak to wygląda, dziewczyny, że to e, no nie wiem, że raz, może komuś, może Agnieszka potrafi, że raz i to otynkować.
Ale i tak, no wiesz, no, no mi otynkowanie tortu, takiego mówię, osiemnastki powiedzmy, zajmie tam koło siedmiu, ośmiu minut. No po, nie pokażę wam tego na filmie, tak? Nie jestem w stanie.
Tak, bo to musiała, musiała te osiem minut pokazywać, to tak powoli, to...
Nikt tego nie będzie oglądał.
No, no.
Kto by to oglądał? Więc y, pokazuje się te najładniejsze momenty, te najbardziej odpowiednie, tak.
Kiedy, tak, kiedy przekręcasz i masz pięknie otynkowany tort.
I tak właśnie jest z tym tynkowaniem tych, tymi powyginanymi z różnymi rowkami. No widzicie tylko tak naprawdę ułamek tego, jak to naprawdę wygląda i to wcale nie wygląda tak prosto, więc jeśli będziecie chcieli użyć czegoś takiego tylko w wersji maxi, takich dużych, to tak jak mówiłam, bardzo dużo czasu, bardzo dużo cierpliwości, jakieś leki wspomagające typu nerwosol, bo to jest droga przez mękę.
Nie na mnie.
Da się, da się, ale nie jest to takie łatwe.
I muszę spróbować, muszę sobie kupić i zobaczymy.
Masz bardzo dużo wyzwań, zaraz będziesz testowała moje packi, będziesz robiła ten, musisz spróbować.
To już wszystko na temat pacek, no bo ile można o nich rozmawiać. Chociażbyśmy mogły, jakbyśmy chciały.
<laughs> Tak, no my, film mógłby trwać ze trzy godziny, jakbyśmy tak wszystko rozważały, ale bez sensu, nie będziemy was męczyć.
Proszę nie? Ale mam nadzieję, że właśnie te główne rzeczy Wam omówiłyśmy, pomogłyśmy Wam w wyborze idealnych pacek. Postaramy się wrzucić linki do tych, które mamy, które możemy polecić Wam linki pod filmem, żebyście mogły sobie zobaczyć, gdzie są dostępne.
Tak.
No i dajcie nam koniecznie znać, jakie Wy, jakich Wy pacek używacie. Może jest jakaś fajna, idealna.
Może macie coś jeszcze lepszego?
Także oglądajcie nas, subskrybujcie, no i zapraszamy na kolejny odcinek.